Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mamy dla Was szal naszyjnik. Tym razem nie szal komin, ale szal naszyjnik zrobiony z takich kwadracików. Bardzo ładny wzorek, dosyć szybko się robi i ciekawy też kolor. Mamy fajny kłębek. Zaraz Wam pokażemy właśnie, z jakiego kłębka zostało to zrobione, a potem wszystko na temat wzorku. Tutaj mamy ładny miętowy kolor na środku, a to jest nasz kłębek. Połączenie szarości z miętą. Można by nawet powiedzieć, że to jest taki trochę odcień srebrnego, nie do końca zwykły, brzydki szary. I to nie jest cały kłębek, część kłębka została wykorzystana, ale to jest ponad 100 gramów. Jeśli chodzi o długość, to trudno mi powiedzieć, ile zostało wykorzystane, ile zostało. W każdym razie było około 180 metrów. Teraz jest oczywiście troszeczkę mniej. I to było połączenie wełny, chyba 20%, około 20-22% wełny z poliakrylem. I zaczynamy sobie od łańcuszka, od oczek łańcuszkowych. Zrobimy na sam początek 6 oczek łańcuszkowych. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. I teraz odliczamy 3. 3 będą na tak zwaną wysokość i robimy w pozostałych 3 słupki. W pozostałych 3 oczkach będą 3 słupki. Wszyscy dobrze wiemy, jak się robi słupki. Nabieramy włóczkę na szydełko, wbijamy się w oczko, przeciągamy włóczkę, mamy 3 pętelki, potem przez 2 i przez 2. I kolejne nabieramy na szydełko przez 2 pętelki, potem przez 2 pętelki i ostatni słupek. I tutaj też mamy 3 pętelki, najpierw przez 2 przeciągamy włóczkę i potem przez 2. I to jest nasz pierwszy kwadracik. Właśnie z takich modułów, z takich kwadracików będzie składał się cały szal. To jest też nasz pierwszy rządek. Pierwszy rządek to jest tam, gdzie wystaje końcówka początkowa. I teraz robimy drugi rządek. W pierwszym rządku mamy jeden kwadracik, w drugim rządku będziemy mieć 2 kwadraciki, w trzecim 3 kwadraciki, a potem powiem Wam, co się dalej stanie. I tutaj mamy drugi, czyli znowu bierzemy na wysokość 6 oczek. Odwracamy robótkę, odliczamy sobie 3 oczka i w pozostałych 3 robimy słupki. Pierwszy słupek, Drugi słupek, czyli te 3 oczka na sam początek to jest w zastępstwie za słupek. 3 oczka to jeden słupek. 2 oczka to jest pół słupek, a tutaj mamy same słupki, czyli 3 oczka. I trzeci słupek w tym kwadraciku. I mamy w tym rządku jeden kwadracik i teraz robimy sobie drugi. One się stykają, w pierwszym rządku jeden kwadracik i ten zrobiony teraz stykają się bokami. Łączymy je za pomocą oczka łańcuszkowego. I tutaj mamy w poziomie nasze słupki. Na samej górze powstaje taki łuczek. Teraz nabieramy 3 oczka łańcuszkowe na wysokość i na tym łuczku, wbijając się dokładnie pod ten łuczek, robimy 3 słupki. I mamy drugi rządek gotowy. W pierwszym rządku jeden kwadracik, w drugim rządku 2 kwadraciki, w trzecim rządku będą 3 kwadraciki. I znowu zaczynamy od łańcuszka. Tutaj mamy 6 oczek, 3 na wysokość, a 3 oczka na słupki. I wbijamy się w czwarte od końca, czyli opuszczamy 3 i robimy sobie 3 słupki. W następnym oczku drugi słupek i w ostatnim oczku trzeci słupek. Teraz wbijamy się w tym miejscu, łączymy 2 kwadraciki za pomocą oczka łańcuszkowego. Znowu mamy łuczek. Łuczek zrobiony z oczek łańcuszkowych. Robimy 3 oczka łańcuszkowe na wysokość i 3 słupki na łuczku. I ten wzór będzie nam się powtarzał cały czas. Na początku rządku robimy sobie 6 oczek łańcuszkowych, potem mamy łuczek i na tym łuczku są 3 oczka łańcuszkowe i 3 słupki. I łączymy z kolejnym kwadracikiem za pomocą jednego oczka łańcuszkowego, 3 oczka na wysokość i na łuczku robimy 3 słupki.
I już mamy trzeci rządek gotowy. W trzecim rządku były 3 kwadraciki. W czwartym rządku, zdradzę Wam, są 4 kwadraciki, w piątym jest 5 kwadracików. No i do piątego sobie dojedziemy dokładnie w ten sposób i tam się coś zacznie zmieniać. Co się zacznie zmieniać, to Wam zaraz opowiemy, ponieważ szal nie będzie chustą trójkątną. Chusta trójkątna ma dwa brzegi takie same, a właśnie będzie szalem, czyli będzie miał jeden bok znacznie dłuższy nasz prostokąt, a drugi dużo krótszy. I właśnie musimy sobie dojechać do piątego rządku, tam zaczną się zmiany i teraz te zmiany Wam pokażemy, co się dalej stanie. I tutaj mamy 5 rządków, czyli bok naszego trójkątu ma 5 kwadracików. Z jednego boku mamy 5, z drugiego 5. 5 to będzie właśnie nasz krótszy bok. Tutaj ten bok musimy wszystko zrobić, żeby nie rozrastał się. Jeden będzie cały czas rosnąć, drugi zostanie właśnie na takiej długości, jaką teraz widzicie, 5 kwadracików, a ten będzie sobie rósł dalej. I teraz jak to zrobić, żeby cały czas tutaj było 5 kwadracików i żeby nie przyrastała nam długość tego boku. Odwracamy robótkę i robimy wzdłuż tego boku kwadracika oczka łańcuszkowe. Czyli wbijamy się szydełkiem, przeciągamy i przeciągamy przez pętelkę. I ostatnie. A teraz tutaj mamy łuczek i na tym łuczku zrobimy zwykły kwadracik, czyli 3 oczka na wysokość, 3 oczka łańcuszkowe i teraz 3 słupki. 3 słupki na łuczku, tutaj jest łuczek i robimy 3 słupki. 2, 3. Łączymy z bokiem innego kwadraciku, tego przylegającego. Tutaj mamy również łuczek za pomocą oczka łańcuszkowego i robimy sobie słupki. Czyli na początku 3 oczka łańcuszkowe i potem 3 słupki na łuczku.
I to jest właśnie kolejny rządek. Mamy szósty kwadracik, a w tym boku krótszym jest 5 kwadracików. Tutaj mamy również róg, jak widzicie. W tym miejscu jest róg. Tu, gdzie mamy dwa kwadraciki i ten bok już się nie będzie poszerzał, zostanie takiej szerokości. Natomiast ten będzie cały czas się poszerzał. Tutaj na początek bierzemy sobie 6 oczek łańcuszkowych. Odwracamy robótkę. Opuszczamy pierwsze 3 oczka. W kolejnych 3 robimy słupki. I teraz łączymy z kolejnym kwadracikiem, jednym oczkiem łańcuszkowym i robimy łańcuszek z 3 oczek, raz, dwa, trzy i na łuczku 3 słupki. I teraz łączymy z kolejnym kwadracikiem, znowu 3 oczka łańcuszkowe, na łuczku 3 słupki i tak robimy dalej ten rządek, dokładnie w ten sam sposób. I trzeci słupek. Tutaj mamy 3 nowe kwadraciki w tym rządku. No i teraz będziemy łączyć z kolejnym i teraz wypełniać aż do końca tego rządku. Tutaj mamy już 7 kwadracików, w drugim boku nadal 5 i tam pozostanie 5, a tutaj ten bok będzie cały czas się wydłużał. Jak widzicie, ten wzorek jest bardzo elastyczny, jest cały złożony z kwadracików. One są raz pionowo, raz poziomo, w różne strony. I teraz musimy tak dalej kontynuować aż przez cały ten kłębek.
I tutaj jesteśmy praktycznie na końcu. Tak wygląda nasz szal. Tutaj mamy szarości, potem zmiana koloru na miętę, bardzo ładny miętowy kolor, delikatny i z powrotem wracamy do szarości przez złamaną zieleń i biel. I tutaj jest właściwie koniec naszych rządków, jeśli chodzi o te rządki w tym boku długim. I musimy wypełnić ten skos. Tutaj mamy skos, musimy go wypełnić tak, żeby powstał róg. I jak to zrobimy, zaraz Wam pokażę. Właśnie w ten kształt, który próbuję Wam narysować w powietrzu. Teraz musimy tak zrobić, żeby w tym długim boku już więcej kwadraciki nie przyrastały, natomiast żeby wypełnić tą lukę, która nam została. I potem połączymy początek z końcem, bo to jest szal naszyjnik. Jeszcze zostało nam trochę wełny. Już by był dużo za długi ten szal, gdybyśmy próbowali wykorzystać całość, czyli trudno. A jeszcze jeden słupek w tym kwadraciku chyba do zrobienia został. Tak, i tu robimy jeszcze jeden słupek. Odwracamy robótkę i robimy oczka łańcuszkowe wzdłuż tego boku. Raz, dwa, trzy i cztery. I trzy oczka łańcuszkowe na wysokość i następnie trzy słupki. I znowu łączymy trzy oczka łańcuszkowe na wysokość i robimy kolejne trzy słupki. I tak do końca, aż wypełnimy cały ten róg. Łączymy z kolejnym kwadracikiem trzy oczka łańcuszkowe, trzy słupki do końca tego rządku. Kolejny rządek będzie wyglądał tak samo albo bardzo podobnie. Będzie o jeden mniej kwadracik. I teraz łączymy z kolejnym kwadracikiem.
I tutaj nam zostały jeszcze raz, dwa, trzy kwadraciki do zrobienia. I znowu trzy oczka łańcuszkowe, trzy słupki na łuczku. To był 1, 2, 3. I właściwie został nam teraz jeden kwadracik do końca, ale mamy szydełko w innym miejscu. I co zrobimy, żeby tam dojechać? Robimy sobie tutaj oczka takie łańcuszkowe, nie w powietrzu, ale wbijane. Dojeżdżamy do rogu. Teraz oczka 3 łańcuszkowe w powietrzu i na łuczku zrobimy sobie 3 słupki. Łączymy z kwadracikiem i to jest końcówka. I to jest właściwie koniec naszego szala. Ale chcemy jeszcze połączyć początek z końcem. Jesteśmy znowu szydełkiem w złym miejscu, chcemy być na samym rogu. No i żeby dojechać do tego rogu, znowu sobie robimy oczka łańcuszkowe, wbijając w każde oczko i przeciągając pętelkę przez pętelkę. Jesteśmy na rogu, teraz możemy sobie połączyć początek z końcem. Układamy szal, żeby nie był skręcony, chyba że chcecie mieć wersję skręconą, to też tak można zrobić. I teraz wbijamy sobie co drugie oczko, w każde oczko to jest trochę za dużo wbijania i łączymy początek z końcem, dwie warstwy szala. I mamy gotowy szew. Połączenie jest gotowe. Teraz odcinamy końcówkę. Mamy początek i końcówkę razem obok siebie. Możemy je sobie zawiązać dla pewności, żeby się nic nam tutaj nie spruło. Potem wszywamy jeszcze te końcówki. Trzeba je będzie ukryć. I szal jest gotowy.
Tak wygląda ten szew. No trochę go widać, ale nie szkodzi. Aż tak bardzo nie rzuca się w oczy. A tak wygląda cały nasz szal. Dwukrotnie będzie się go dało zawinąć w każdym razie dookoła szyi. Ładny wzorek, bardzo elastyczny, bardzo rozciągliwy. Dodatkowo w miarę szybko się go robi, a przede wszystkim super ładne kolory. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!